Decyzja zapadła. Masz dość ciągłego zaczesywania włosów i marnowania czasu na coś, co i tak nie wygląda najlepiej. Opcji masz co najmniej kilka, jednak po długich namysłach lub złych doświadczeniach finalnie decydujesz się na S M P. Ja nazywam się Krzysztof Reczyński i jestem specjalistą mikropigmentacji skóry głowy z ponad siedmioletnim doświadczeniem. Takich historii, o których wspomniałem, słyszałem już setki. Dlatego jeśli podczas konsultacji nie stwierdzono żadnych przeciwwskazań i zaliczasz się do osób, które w najbliższym czasie będą miały wykonywany zabieg, przygotowałem dla Ciebie pięć wskazówek. Bezpośrednio przed zabiegiem nie spożywaj mocnej kawy, a tym bardziej niewskazane jest, aby pojawiać się na zabiegu po mocno zakrapianej imprezie. Również przyjmowanie leków rozrzedzających krew może niekorzystnie wpływać na przebieg samego zabiegu. Jednak delikatne, naturalne krwawienie jest w wielu przypadkach normalne i nie ma większego wpływu na finalny efekt. Wiem, że łatwo się mówi, ale nie stresuj się efektem. Po pierwszym zabiegu, poza delikatnym zaczerwienieniem lub zaróżowieniem, nie będzie jeszcze widoczna żadna drastyczna zmiana, która przyciągałaby spojrzenia innych. Sam zabieg został opracowany w ten sposób, aby zmiana była stopniowa, a gęstość oraz kolor coraz bardziej intensywne z sesji na sesję, dzięki czemu powoli oswajamy się z naszym zmieniającym się wyglądem. Ogolenie głowy powinno odbyć się nie wcześniej niż w wieczór poprzedzający dzień zabiegowy. Delikatny odrost nie będzie stanowił dla specjalisty większego problemu i będzie mógł dogolić głowę już bezpośrednio przed zabiegiem. Nie opalaj głowy. Świeżo opalona głowa to tak naprawdę przeciwwskazanie do wykonania zabiegu. Jeśli planujesz więc zabieg, zaplanuj go tak, aby nie wypadał zaraz po powrocie z wakacji. Osoby regularnie odwiedzające solarium również powinny na kilka tygodni przed zabiegiem mikropigmentacji odpuścić sobie opalanie tej części ciała. Nie przejmuj się bólem. Zabieg nie jest całkowicie bezbolesny, jednak średnia opinia na temat bólu podczas zabiegu jest bardzo pozytywnie nastrajająca. Zdecydowana większość moich klientów ocenia ból jako znośny i nie powodujący tak dużego dyskomfortu, przez który potrzebowaliby oni częstych przerw. Z mojej perspektywy przyjmowanie leków przeciwbólowych przed lub w trakcie zabiegu zupełnie nie ma sensu, ponieważ ukłucia są bardzo szybkie, a sam ból, jeżeli w ogóle będzie się pojawiał, jest bardzo krótki. Na dzisiaj to wszystko. Jeśli uważasz, że przygotowane przez nas materiały niosą ze sobą przydatną wartość, to poinformuj nas o tym poprzez kliknięcie łapki w górę. Zachęcam również do subskrypcji naszego kanału, dzięki czemu będziesz na bieżąco z najnowszymi metamorfozami oraz ciekawostkami ze świata S M P.